Proszę, jak Heniek ziółka lubi. Proszę, jak się pije ziółko, o. Proszę, cały umursany, jak świnka normalnie w błotku. Takie ziółko pycha.
Mm, mm, mm.
Mhm.
Trawka wszystkim smakuje.
Mm.
<laughs> No proszę, patrz, jak na imprezie. Heniek, już koniec. Ja wiem, że pyszne jest to lekarstwo. Tak, przepyszne. No już czekawkę zostaw.
Heniek, pokaż mordkę. Piękna.
No to ty nie jesteś chory.
Ojej.
Jak ty jeszcze takie akrobacje robisz.
No.
Oj, to masz jeszcze z paluszka. Pyszne, ojejku, jakie pyszne. Cudowne. Teraz trzeba będzie myć Henka. No. <laughs>
Mhm. Niam, niam, niam.
Koniec na dzisiaj. No. Dawaj brudkę. Ech, ty to jesteś jać. Cała jestem brudna, patrz jak ja wyglądam.
Wszystko wylizaj, tak. Nic nie może zostać.
Proszę, jak się lekarstwa je.
Ziółka są zdrowe.
Tak się lekarstwa właśnie wcina. O, proszę, jeszcze tutaj, Heniek. Tu jeszcze. Tu, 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 tu. Tu jeszcze masz. No, przepyszne.